Część druga zestawienia dosyć ekonomicznych perfum na lato. Jeżeli trafiłeś tutaj po części pierwszej, to super, że znowu się widzimy. A jeżeli ten film pokazał Ci się pierwszy, to koniecznie wróć do części pierwszej, gdzie poznasz cztery rewelacyjne zapachy właśnie z takim zastosowaniem. Nie tracąc czasu, zaczynamy z grubej rury, bo Versace Pour Homme to pachnidło, które jest legendą samą w sobie. Jeżeli ktoś powie, że Versace Pour Homme pachnie podobnie do Chanel Allure Homme Sport, spojrzałem się za siebie, myślałem, że mam bliżej na półce, to bym go podał i pokazał. Orzeźwiające cytrusy z nutą sportowej elegancji, jeżeli można to tak powiedzieć. Delikatnie drzewne, delikatnie słodkie, bardzo komfortowe w użytkowaniu. Pachnidło aromatyczne, dosyć wyraziste. Tak jak wcześniej już wspomniałem, e, młodszy kuzyn Chanel Allure Homme Sport, te zapachy są naprawdę blisko siebie. Jednak tutaj za niewielki ułamek ceny, bo Versace kupicie za, nie wiem, dwieście złotych sto mililitrów, może nawet mniej. W stu procentach uniwersalne, e, może być używany jako zapach całoroczny, bez wstydu. Super perfumy, naprawdę. Z tym pachnidłem strasznie się lubimy. W ogóle wychodzi na to, że Versace perfumowo w swojej półce cenowej nie ma sobie równych powoli. Mont Blanc Explorer i to jest zapach, który czerpie garściami z różnych perfumowych klimatów, e, począwszy od e, owocowo-cytrusowo-drzewnych akordów e, prosto z Creed Aventus, poprzez niebieskie klimaty Diora Sauvage i Y S L Y i wszystkich, wszystkich, wszystkich innych niebieskich zapachów i bardzo dobrze mu to wychodzi. Może widzieliście takie filmiki, jak razem z Maćkiem i Walterem testowaliśmy różne klony Creeda i również w tym zestawieniu brał udział, e, właśnie Explorer i to on został przez nas uznany jako najbardziej naturalny z całej, z całej grupy. Dużą dozą prawdopodobieństwa spodoba się większej części publiczności. Niesamowicie komplementogenne, e, świeże, uniwersalne, mm, tak jak już wcześniej wspomniałem, owocowo świeże, e, drzewne pachnidło. Wąchając z atomizera, pierwsze co przychodzi mi do głowy to właśnie Creed Aventus. Oczywiście jego dużo, dużo tańsza wersja, ale w tej cenie, e, do dwustu pięćdziesięciu złotych za setkę, czasami dwusetka, e, bywała poniżej dwustu złotych, to już w ogóle styl. E, zwróćcie uwagę na Explorera. Fajna rzecz. Calvin Klein One, czyli kultowe, uniseksowe pachnidło, e, zapach, który Bardzo dużo zmienił w świecie perfum unisex. Niech Was nie zwiedzie czerwony kolor butelki, że to jakaś inna wersja. To absolutnie to samo podstawowe pachnidło, tylko w limitowanym szkle. Tą wersję w mleczno-białej butelce również posiadam. Posiadam również paręnaście, parędziesiąt letnich wersji, limitowanych wersji C K jeden. Co roku marka wypuszcza nowego letniaka. Bardzo czyste, piżmowe cytrusy, delikatnie mydlane, a może nawet bardzo mydlane. Niezależnie od Twojego wieku, czy masz lat piętnaście, czy lat osiemdziesiąt pięć, nieważne czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, czy chłopcem, czy dziewczynką, Calvin Klein One prawdopodobnie będzie czymś, co Ci się spodoba. A jeżeli Ci się nie spodoba, to też swojemu starszemu bratu, mamie, tacie, komukolwiek. Pachnidło do bólu dobre, do bólu odświeżające, również niesamowicie uniwersalne i to były moje pierwsze poważne perfumy i perfumy, które do dzisiaj są w mojej kolekcji. Calvin Klein One, klasa sama w sobie, tak jak już wcześniej wspomniałem. Również przetestujcie wersje letnie. Wśród tych corocznych świeżaków naprawdę można trafić świetne perełki. W sumie sam wszystkich nie znam dobrze, po prostu ich używam, jak mam ochotę, bez tam większego rozpływania się nad nimi. Są po prostu dobre. No i przyszedł czas na kultowy Clinique Happy. Kultowy, lecz zapomniany. Zupełnie nie wiem czemu. Mam wrażenie, że ten zapach na przestrzeni lat zamiast drożeć, tanieje. Nie wiem, czy przez to, że jego popularność drastycznie spadła. Paręnaście lat temu był nie mniej popularny, no dobra, może trochę mniej popularny niż na przykład Acqua di Gio czy Chanel Allure Homme Sport, gdzie wtedy świata perfum kompletnie nie znałem. Nieraz słyszałem nazwę Clinique Happy. W dużym skrócie to połączenie pomarańczowych tiktaków z bardzo przyjemnym, czystym mydełkiem. Nie wiem, czy mydło może być brudne, a tak radosne perfumy, tak, tak przyjemne cytrusy, właśnie z tym mydełkiem, poprawiające humor. Nazwa Happy w stu procentach trafiona. Również zapomniałem o tym zapachu, tak jak w przypadku Lalique White, również Clinique Happy używam zbyt rzadko. Myślę, że to będzie jeden z tych zapachów, który również użyję w następnych dniach. Parametry może nie są tutaj na najwyższym poziomie, ale nie zawsze to jest najważniejsze. Zawsze będę powtarzał, kompozycja na pierwszym miejscu. Parametry dopiero potem. Fajnie, jak są dobre, ale też nie za dobre, bo chyba nie chciałbym, żeby perfumy letnie siedziały na mnie, nie wiem, dwadzieścia czy trzydzieści godzin, a nie o to w tych zapachach chodzi. Happy. Mam nadzieję, że dostanie trochę drugiej młodości. Nie no, to jest zajebiste. Zapomniałem o nim.
Stoi kilka lat na półce i się nie zepsuł, to też plus. Przeglądając internet, sto pięćdziesiąt złotych, sto mililitrów. Absolutnie świetna cena. No nie jest to, nie wiem, majstersztyk perfumiarstwa, ale, ale super odświeżające, bardzo czyste. Tak jak już wspomniałem, mydlane, pomarańczowe pachnidło. No i tak jak kończyłem poprzedni film, również w tym proszę o to samo. Zostaw w komentarzu nazwę perfum, których ty najczęściej używasz latem. Bo tak, nie wiem, co ci miałem powiedzieć na koniec. Dzięki. Pa. Koniec.